Po 8 kolejkach Orlen Ligi Impel Wrocław z jedną porażką na koncie zajmuje drugie miejsce w tabeli. Wyżej jest tylko Chemik Police, który w tym sezonie przegrał zaledwie 2 sety i aktualnie wyprzedza wrocławską ekipę o 5 punktów. Podopieczne Tore Aleksandersena wygrały 4 ostatnie spotkania, pokonując w nich m.in. mistrza, wicemistrza i brązowego medalistę Mistrzostw Polski. W poniedziałek wrocławskie siatkarki zwyciężyły w Bielsku 3-1. Mimo doskonałych wyników włodarze wrocławskiego klubu i trener tonują optymistyczne nastroje. Tore Aleksandersen pochwalił zespół za dobrą grę blokiem i postawę w obronie, ale swoim zwyczajem miał też sporo krytycznych uwag po meczu z Aluprofem.
There are many, many things in our games who looks good.
Widać postęp w naszej grze, jest sporo rzeczy, z których jestem coraz bardziej zadowolony, ale pojawiają się wciąż stare błędy, które nas prześladują od początku sezonu.
Like now on Monday, our blocking and defense was much, much better than before. We did a great job blocking wise. We did a great job picking up all the tip ball that we knew would come.
Przede wszystkim przestoje w grze. Zdobywamy kilka punktów z rzędu, grając w konkretnym ustawieniu.
So of course there are many things to be happy and satisfied about.
Potem nagle coś się zacina i zaczynamy seryjnie tracić punkty.
But still there are like parts of our game that we are like in some rotation get stuck 4, 5, 6 points that we are leading with 5, 6 points, and still they are catching up.
Kosztuje nas to często utratę prowadzenia, a czasem przegraną w całym secie. Tak było też w meczu z Bielskiem. To jest rzecz, nad którą wciąż musimy pracować.
Same thing as in the last games, who have cost us sets, have cost us points.
Jako trener nigdy do końca nie mogę być zadowolony. Zespół rozumie i akceptuje taką moją postawę.
So there are things you have to work with, and
Pracujemy każdego dnia nie tylko na treningach.
as a coach you should never be satisfied.
Spotykamy się często także poza boiskiem i analizujemy te błędy.
But and the players know this; they are used to it in a way.
Cel jest jeden – być najlepszym w każdym elemencie.
So we are working every day. And
Przed siatkarkami Impelu najpoważniejszy test w pierwszej części sezonu. W zespole Chemika aż roi się od byłych i aktualnych reprezentantek Polski. Takich nazwisk jak Glinka, Gajgał, Bednarek, Werblińska czy Mirek nie trzeba specjalnie reklamować. W drużynie lidera Ekstraklasy grają także byłe zawodniczki wrocławskiego klubu Serbka Maja Ognjenović, Dominika Sobolska i Aleksandra Krzos. To bez wątpienia najlepsza do tej pory drużyna rozgrywek.
of course, they have not lost more than 2 sets so far, I think, and it's a very good team.
Statystyki mówią same za siebie. Komplet zwycięstw i tylko 2 stracone sety w 8 spotkaniach.
It's a physical tall team, a team with a lot of experience.
Większość zawodniczek ma świetne warunki fizyczne i spore międzynarodowe doświadczenie.
But <laughs> well, we have analyzed them, and they also have their weaknesses. So this is also a team we can beat.
Na pewno szczegółowo będziemy analizować grę rywala i szukać jego słabszych punktów.
But you don't beat Police by playing on 50, 60, 70%. We have to be on 90, 95, and 100, and also be consistent on this, and don't make like easy mistakes and this.
Nie jest to zespół, którego nie da się pokonać. Z drugiej strony jednak nie da się tego zrobić, grając na 50, 60 czy 70% swoich umiejętności.
But
By wygrać mecz z takim przeciwnikiem, trzeba zagrać na minimum 90% możliwości.
these are the games we would like to play, and we are really looking forward to this game, and are preparing well, and I think we can play a great match on Sunday.
No i nie popełniać takich prostych błędów, jakie przytrafiały nam się w ostatnich spotkaniach. Nawet taki siatkarski Dream Team jak drużyna z Polic ma swoje słabsze strony, przekonuje norweski szkoleniowiec Impelu.
Yes, I found many weak points, but if we can use them, that's another question.
Oczywiście znalazłem kilka słabych punktów w drużynie Chemika.
But there are things we can use for sure, but we have to be good to be able.
Pytanie tylko, czy będziemy potrafili je wykorzystać. Szlagierowe spotkanie Impelu Wrocław z Chemikiem Police w niedzielę 1 grudnia o godzinie 14:45 w hali Orbita.
Ekipa z Trójmiasta, wcześniej występująca jako Prokom Trefl Sopot, począwszy od sezonu 2003-2004, 9 razy z rzędu wygrywała rozgrywki Ekstraklasy. Hegemonię Asseco dopiero w ostatnim sezonie zdołał zakończyć Stelmet Zielona Góra. Po odejściu z gdyńskiego klubu głównego sponsora, z drużyny, która przez ostatnią dekadę panowała niepodzielnie na krajowych parkietach, nie zostało zbyt wiele. Zespół Asseco opiera się obecnie głównie na polskich graczach, których wspiera dwóch Serbów, Rosjanin i Amerykanin. Rywale najwięcej atutów mają na obwodzie.
AJ Walton rozgrywający, najlepszy podający PLK, czołowy jej strzelec. Także Łukasz Seweryn, Piotr Szczotka grający odpowiednio na pozycjach numer 2 i 3 pod koszem. Rzeczywiście jest jakaś dziura. U nas Kevin Thompson na razie nie spisuje się tak, jakbyśmy tego oczekiwali, natomiast jest grupa polskich zawodników, która na pewno będzie gryzła parkiet i która, myślę, poradzi sobie z tą grupą podkoszowych zawodników Asseco, bo Michał Gabiński, Krzysztof Sulima, Radosław Hyży, Jakub Parzeński, jeśli będzie zdrowy, no to moim zdaniem siła nieporównywalnie większa od tej, którą w obecnej chwili ma do dyspozycji Dawid Dedek.
Śląsk w poprzedniej kolejce mimo ambitnej postawy nie sprostał na własnym parkiecie mistrzowi Polski Stelmetowi Zielona Góra. Teraz pora na wygraną, deklaruje środkowy WKS-u.
Dobrze zagraliśmy, no ale no niestety, no, położyliśmy serce na parkiecie, ale no, porażka była. Teraz mam nadzieję, że wygramy i odbudujemy to zaufanie naszych kibiców i żeby na następne mecze też przychodzili. Mam nadzieję wygrane.
Najbliżsi rywale wrocławian po 7 kolejkach Tauron Basket Ligi mają taki sam bilans jak Śląsk, czyli 3 zwycięstwa i 4 porażki i zajmują 7. miejsce w tabeli, tuż nad ekipą WKS-u. To kolejny powód, dla którego zwycięstwo w sobotnim meczu nabiera dodatkowej wagi.
Potencjalnie Asseco jest w tej chwili zbliżone do nas, to znaczy konfrontacja z kilkukrotnym mistrzem Polski z Gdyni to będzie dla nas przysłowiowy mecz o 4 punkty. My już taki jeden mecz w tym sezonie w Radomiu z miejscową Rosą przegraliśmy. Teraz nie możemy sobie na to pozwolić, tym bardziej, że jest to mecz przed własną publicznością. Chcemy wygrać z Asseco i chcemy wygrać wyraźnie. Ja myślę, że kluczem tutaj nie będzie gra przez 40 minut, ale gra w pierwszej połowie. Ja myślę, że w ciągu pierwszych 20 minut musimy pokazać, że nasza obrona spisuje się zdecydowanie lepiej niż Asseco może się wydawać i grając szczelnie w defensywie będziemy w stanie zatrzymać ich ofensywnych liderów w pierwszych 20 minutach.
Krzysztof Sulima wierzy, że to jego zespół opuszczać będzie parkiet w roli zwycięzcy.
Ja jestem przekonany, że my będziemy tą drużyną i naprawdę no, mamy lepszych wysokich i dobrze, dobrze trenujemy, więc myślę, że to da efekt i wygramy ten mecz.
Mecz koszykarzy Śląska Wrocław z Asseco Gdynia w sobotę 30 listopada w hali Orbita. Początek o godzinie 19:30.
Na tych ostatnich zawodach sekcja karate Shinkyokushin AWF Wrocław trenująca w Kobierzycach pokazała się z bardzo dobrej strony, zajmując drugie miejsce w klasyfikacji drużynowej. Indywidualnie tytuły mistrzowskie wywalczyli Joanna Zdeb, Dawid Stachura i Marcel Kopij. Ten ostatni zawodnik wygrał walkę o złoto, mimo tego, że w półfinale doznał poważnej kontuzji ręki.
Miałem trzy walki po półtorej minuty. W pierwszej walce udało mi się znokautować przeciwnika uderzeniem w brzuch ręką. Potem miałem walkę półfinałową. Była ciężka, bo była przez całe półtorej minuty. Ale najbardziej utkwiła mi w głowie walka finałowa, bo była z dogrywką i ciężki przeciwnik, ale udało mi się wygrać i to jeszcze ze złamaną ręką.
W Ząbkowicach Śląskich, gdzie rywalizowano w zawodach Pucharu Polski, na najwyższym stopniu podium wśród młodziczek stanęła Natalia Chrzanowska.
Miałam 4 walki po 2 minuty. Przeciwniczki wykazały się również dobrą kondycją. No, było bardzo trudno ogólnie.
Z grona wrocławskich seniorów najcenniejszy sukces odniósł Igor Lamot, który zdobył złoto w kategorii 75 kg. Wrocławski karateka stoczył 4 walki, z których 3 zakończył przed czasem.
Wygrałem finał przez Wazari. Niestety nie mogłem skończyć przeciwnika. Nie dał mi po prostu do tego dojść. No i wygrałem po 2 minutach. Pół punkta zdobyłem i finał wygrałem.
Bez złotego medalu wracają tym razem czołowe wrocławskie zawodniczki. Agata Kaliciak, która zmagała się z urazem kręgosłupa, zdobyła srebro, a Anna Brzezicka stanęła na najniższym stopniu podium. Mimo to występ wrocławskiej ekipy w pucharowych zawodach należy ocenić pozytywnie.
Na pewno były udane, ponieważ 2 złota, 4 medale na tych mistrzostwach to jednak jest sukces. No jedynie ten niedosyt to jest Agaty Kaliciak, tego złota brak niestety, no ale za rok na pewno się odgryzie i wywalczy kolejne złoto.
Dla Igora Lamota zawody w Ząbkowicach były sprawdzianem formy przed znacznie poważniejszym wyzwaniem. 14 grudnia wrocławski karateka wystartuje w Międzynarodowych Mistrzostwach Ukrainy. Grupa z Wrocławia świętuje w tym roku 15-lecie istnienia. Przez półtorej dekady tańczące dziewczęta ze stolicy Dolnego Śląska mocno wpisały się we wrocławski krajobraz sportowy. Ich taneczne popisy znają przede wszystkim kibice koszykówki. Cheerleaders Wrocław przez lata towarzyszyły największym sukcesom zespołu Śląska. Grupę można zobaczyć na meczach koszykówki także poza Wrocławiem. Cheerleaderki z zespołu Agaty Stańczyk tańczą na spotkaniach aktualnego mistrza Polski koszykarzy z Stelmetu Zielona Góra oraz najlepszej krajowej drużyny w żeńskim baskecie CCC Polkowice.
Dużym wyróżnieniem dla Cheerleaders Wrocław był udział w tegorocznym meczu gwiazd oraz w rozgrywanych w Pradze koszykarskich Mistrzostwach Świata do lat 19. Ale wrocławskie dziewczęta tańczą nie tylko na koszykarskim parkiecie. Umilają czas także kibicom na żużlowych meczach Sparty oraz zielonogórskiego Falubazu. Do tego dochodzą różne eventy komercyjne, kulturalne i rekreacyjne, a także produkcje telewizyjne. Jednym słowem, jest się czym chwalić. Obecnie zespół Cheerleaders Wrocław rozpoczyna kolejny nabór. Casting odbędzie się we wtorek, 10 grudnia. Kandydatki muszą mieć skończone 18 lat i posiadać choćby minimalne doświadczenie taneczne. No i koniecznie, drogie dziewczęta, trzeba zabrać ze sobą strój oraz obuwie sportowe. Casting do grupy Cheerleaders Wrocław rozpocznie się we wtorek 10 grudnia o godzinie 21 w klubie Fitness Pure Jatomi w Pasażu Grunwaldzkim.